Wprawdzie Wojsko Polskie rozwija nowoczesny system rozpoznania radiolokacyjnego Barbara, oparty na aerostatach wyposażonych w radary dalekiego zasięgu, jednak został on zakontraktowany dopiero w maju 2024 roku, a pierwszy posterunek ma powstać po 14 miesiącach od podpisania umowy. Oznacza to, że pełną gotowość operacyjną system osiągnie dopiero w drugiej połowie 2026 roku. Do tego czasu wykrywanie niewielkich, nisko lecących obiektów, takich jak drony, pozostaje zależne od lokalizacji radarów naziemnych i ich ograniczonego horyzontu radiolokacyjnego. Jeśli obiekt poruszał się na bardzo małej wysokości, mógł pozostawać poza zasięgiem radarów, a jego wykrycie byłoby możliwe jedynie wtedy, gdyby w danym rejonie operował samolot wczesnego ostrzegania typu AEW. Dodatkowo drony charakteryzują się niewielką powierzchnią odbicia radiolokacyjnego, co czyni je trudnymi do zidentyfikowania przez klasyczne systemy obserwacji. Nawet po uruchomieniu systemu Barbara nie będzie on w stanie zapewnić stuprocentowej ciągłości rozpoznania przez cały rok, co oznacza, że tego typu incydenty w przyszłości mogą się powtarzać.